Jestem hardkorem, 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 jestem hardkorem. Robię hece i numery, łobudusiubidu. Mam ich dużo od cholery, tralala siabada. Wszyscy mnie tu dobrze znacie, jobido. W internecie oglądacie, na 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 pa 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 tra ta ta. Dlaczego ten pan się śmieje? Wypuść tuńczyka z szafy. Zupka pika, wyślij buziaczka. Uważaj, z szafy wychodzi murzyn. Jestem hardkorem, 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 jestem hardkorem. W telewizji mam transmisję, a w mej głowie same wizje, tralala siabada tata. Wszystkich was tu zabawiam, do zabawy zapraszamy, na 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 pa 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 tra ta ta. Dlaczego ta pani się śmieje? Wypuść tuńczyka z szafy. Zupka pika, wyślij buziaczka. Uważaj, z szafy wychodzi murzyn. Jestem hardkorem, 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 jestem hardkorem.
Thank you very much.